Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Najważniejsze tak w historii świata. Moment, w którym, jak pisał papież Benedykt szesnasty, Stwórca oddał się w ręce stworzenia na zawsze. Trudno wyobrazić sobie, co działo się wtedy we wszechświecie. Jedno słowo, z którego Bóg uczynił życie. Czym jest ta scena dla mnie? Maryja rozpoczęła historię zbawienia. Jej decyzja zawsze zostanie dla nas tajemnicą i możemy ją kontemplować. Wielu chrześcijan robiło to przed nami. Wielu świętych odkrywało w tej tajemnicy autentyczną miłość, którą Maryja przyjęła i przekazała. Prosta izraelska dziewczyna. Ponad dwa tysiące lat temu rozpoczęła misję, która trwa do dzisiaj i jest naszym prawdziwym dziedzictwem, najcenniejszym. Żadne dziedzictwo nie jest w stanie dorównać temu, które przekazała światu Maryja w chwili zwiastowania.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.